Żadnych numerów w klinice, chyba że chcecie mieć do czynienia z tymi mechami.
Profesorze, kończy się cypoksydyna.
Użyj malanaryny. Mamy jej pod dostatkiem. Prawie tak samo dobra. U batarian wywołuje skurcze. Uzupełnij butemerolem.
Malaryna i butemerol, rozumiem.
Cynozyna jest katalizatorem. Łączy się z markerami genetycznymi. Trudno ją znaleźć. Droga w masowej produkcji. A może heplakor? Zbyt niestabilny. Niejednoznaczne wyniki. Lepszy demozan. Nie. Demozan toksyczny dla ludzi. Odpada. Nie wchodzi w grę.
Profesor Mordin Solus?
Nie widziałem was w tej okolicy. Za dobre uzbrojenie jak na uchodźców. Brak najemniczych mundurów. Kwarantanna wciąż trwa. Jesteście tu w innym celu. Worcze? Chcecie oczyścić okolice? Mało prawdopodobne. Worcze to objaw, nie przyczyna. Zaraza? Ocena przydatności jako broń. Nie. Za dużo karabinów, za mało sprzętu badawczego. Żołnierze, nie naukowcy. Może najemnicy? Szukacie kogoś?
Spokojnie, Mordin. Jestem komandor Shepard. Przybyłem tu, żeby cię odnaleźć. Mam ważne zadanie i potrzebuję twojej pomocy.
Zadanie? Jakie zadanie? Nie, zbyt zajęty. W klinice brakuje ludzi. Zaraza szerzy się za szybko. Kto cię przysłał?
Słyszałeś o organizacji Cerberus?
Miałem z nimi sporadyczny kontakt. Myślałem, że współpracują tylko z ludźmi. Czemu prosicie o pomoc salarianina?
Przybywam z misją zwalczenia zbieraczy i potrzebuję twojej pomocy.
Zbieracze? Ciekawe. Zaraza w slumsach powstała w próbówce. Zbieracze mają możliwości techniczne, by ją stworzyć. Jedna z niewielu takich grup. Nasze cele mogą być zbieżne. Najpierw trzeba zwalczyć zarazę. Mam już lek. Trzeba go rozprowadzić za pomocą Centrum Kontroli Środowiska. Pilnują go worcze. Trzeba ich zabić.
Wejdę tam i zajmę się worczami.
Co to było do cholery?
Worcze wyłączyli systemy kontroli środowiska. Próbują wszystkich zabić. Musisz przywrócić zasilanie, zanim cała dzielnica się udusi. Proszę, szczepionka na zarazę. I coś na szczęście. Ciężka broń martwych najemników błękitnych słońc. Może się przydać na worcze. Jeszcze jedno. Daniel, mój asystent, poszedł na teren worczów. Szukał chorych. Nie wrócił.
Jeśli go spotkam, spróbuję mu pomóc.
Dziękuję. Mówiłem, żeby nie szedł, ale jest bystry. Wiele osiągnie. Mam nadzieję.
Znalazłem chorego batarianina niedaleko wejścia do tej strefy. Możesz wysłać kogoś na pomoc?
Ryzykowne. Błękitne słońca i worcze wciąż walczą. Dzielnica niebezpieczna. Zobaczę, co się da zrobić.
Co możesz mi powiedzieć o zarazie?
Zaawansowany projekt. Podejrzewałem zbieraczy już wcześniej. Przypuszczalnie w celu eksperymentalnym. Niszczy układ oddechowy mutacjami genetycznymi. Pominięcie ludzi ma sens. Niepotrzebne mutacje ludzkiej struktury genetycznej dla uzyskania różnorodności.
Niepotrzebne mutacje? O czym ty mówisz?
Może to cel istnienia wirusa. Testowanie możliwych poziomów mutacji różnych gatunków. Przerażające, ale zbieracze są do tego zdolni. Wśród ludzi panuje genetyczna różnorodność. Szerszy zakres niż u innych istot rozumnych. Ma sens zrobić z nich grupę kontrolną.
Co wiesz o worczach?
Tchórzliwi, oportunistyczni padlinożercy. Brak taktyki i agresji. Niezwykła dla nich skala ataku. Podejrzewam, że worcze pracują dla zbieraczy. Roznoszą zarazy i zbierają dane. Brak dowodów. Ale oznaki pasują do teorii.
Wiesz, gdzie znajdę Daniela?
Nie, podobno na terytorium worczów są uwięzieni chorzy batarianie. Daniel poszedł z pomocą. Ostrzegałem, żeby nie szedł, zbyt niebezpiecznie. Pacjenci potrzebują go tutaj, nie posłuchał. Sam chciałem go szukać, nie mogę zostawić kliniki. Muszę opiekować się pacjentami.
Miałeś jakieś kłopoty w klinice?
Nic wielkiego. Błękitne słońca przyszły po ludzi, groziły. Zabiłem ich, zanim sprawy zaszły za daleko.
Jak na lekarza traktujesz wyjątkowo spokojnie zabicie grupy najemników.
Nie zawsze byłem lekarzem. Byłem w salariańskim oddziale do zadań specjalnych. Potrafię sobie radzić. Korzyść z bycia salarianinem. Turianie, kroganie, worcze. Oczywiste zagrożenie. Po mnie nikt się nie spodziewa.
Ruszajmy do stacji kontroli środowiska.
Tak, dobrze. Przywróć zasilanie. Wypuść lekarstwo. Tak, Shepard? Potrzebujesz czegoś?
Ruszajmy do stacji kontroli środowiska.
Tak, dobrze. Przywróć zasilanie. Wypuść lekarstwo.